Siemaneczko, tutaj Boruc, ym, to będzie taki krótki audiolog. Ym, Chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli ktoś jest fanem bądź był fanem Marcelosa i subskrybował jego kanał, to otóż chcę wam powiedzieć, że Marcelos prawdopodobnie yy, wrócił. Nieprawdopodobnie, a chyba wrócił, tak mi się wydaje. Więc yy, subskrybujcie jego kanał, ja dam wam gdzieś tam link jego kanału gdzieś tam w opisie, bądź yy, gdzieś tam go wrzucę ewentualnie, żebyście go mieli, żebyście go zasubskrybowali. Mam nadzieję, że yy, jego kanał wam się spodoba. On właśnie sobie kupił nowy mikrofon, także będzie fajnie go słychać, nie będzie żadnych szumów, trzasków. I także subskrybujcie jego kanał i trzymajcie się ciepło i hejos.